Rząd przygotował ustawę o szpiegowaniu Polaków, zgodnie z którą może mieć właściwie nieograniczony dostęp do wszystkiego, co piszemy w swoich komunikatorach internetowych, na mediach społecznościowych, w wiadomościach prywatnych. No to tak jakby przed dobą internetu rząd przymusowo każdemu zainstalował podsłuch i na żywo miał dostęp do tego, o czym, z kim i kiedy rozmawiamy.
Spokojnie, teraz trzeba tylko ci powiedzieć o A T M, mam inwigilację.
To jest oczywiście absolutny skandal. Rząd w tej ustawie też daje sobie możliwość wyłączenia internetu na obszarze, który sobie wybierze. No to pachnie Koreą Północną. Sprzeciwiamy się temu, tak jak sprzeciwialiśmy się sięganiu rządu do naszych kieszeni, tak sprzeciwiamy się sięganiu rządu do naszych telefonów komórkowych, tak jak sprzeciwialiśmy się rządowi, który chciał okradać nas z naszych ciężko zarobionych pieniędzy, tak sprzeciwiamy się rządowi, który chce okradać nas z prywatności.
W ustawie też jest zapisane, że to rząd zdecyduje.